Dzień dobry, witam moi drodzy na kolejnym Gadu Gadu. Dziś jesteśmy na nowo otwartym odcinku Drogi Głównej Południowej, w pierwszym etapie. To droga, która ma połączyć, ma być taką obwodnicą miasta, ma doprowadzić mieszkańców Jastrzębia, jak i pozostałych przejeżdżających przez Jastrzębie do węzła autostrady A1 w Mszanie. No nie ukrywam, że z tą drogą wiąże mnie jakiś sentyment. Kiedy byłem wiceprezydentem, zaczynałem w 1998 roku do 2005 roku jako wiceprezydent, zajmowałem się przygotowaniem realizacji tej drogi. Pamiętam tę sytuację, kiedy dyskutowaliśmy z właścicielami tych gruntów, w jaki sposób przekonać do tych racji, do przebiegu tej drogi. Kilka lat temu były tu szczere, zwykłe pola, zalewiska, jakieś stawy, bagna. Dzisiaj mamy kawałek dobrej drogi, która powstała dzięki pracy wielu osób, wielu pracowników Urzędu Miasta i tu z tego miejsca chciałem serdecznie podziękować pracownikom Wydziału Infrastruktury Komunalnej i Inwestycji. To oni uczestniczyli w projektowaniu tej drogi, w przygotowaniu wariantów przebiegu, projektowaniu, no i wreszcie stanęli na wysokości realizacji tego zadania. No, wiele osób wspierało tą inwestycję. Tu przy tej inwestycji był obecny na pewno prezydent Ogiegło, z którym razem wtedy współpracowaliśmy przy przygotowaniu tej realizacji inwestycji. Byli marszałkowie województwa śląskiego z Platformy Obywatelskiej, Muszyński, Śmigielski, Matusiewicz, no i obecny Sekuła. No i był w końcu minister Zdziebło, dzisiaj minister Zdziebło, wtedy radny Sejmiku Województwa Śląskiego, który też wspierał tę inwestycję, a dzisiaj pomagał przy realizacji tego projektu, przy przebiegu tych wszystkich środków tej inżynierii finansowej. Był tu dzisiaj, był przy otwarciu, za co im wszystkim serdecznie dziękuję. Po okresie projektowania, no nie ukrywam, że jako poseł miałem przyjemność również starać się i zabiegać o te środki związane z dofinansowaniem z Unii Europejskiej, a pamiętajmy, ten odcinek to w 85% zrealizowany z środków Unii Europejskiej, ponad 45 milionów złotych dotacji przy 8 milionach z budżetu miasta. No to potężne pieniądze, które miasto by musiało rozkładać i szukać w kredytach czy rozłożonych w czasie realizacji tej inwestycji. To była jedna szansa, środki z Unii Europejskiej. Dziś mamy sukces, mamy pierwszy odcinek. Ten odcinek to 3350 metrów.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku mieszkańcy Jastrzębia, jak i okoliczni podróżni, kierowcy będą mogli cieszyć się płynnością przejazdu tą drogą, wjazdu i wyjazdu do Jastrzębia z autostrady przez główną południową. Ja pamiętam jeszcze nie tak dawno, chyba 2 lata temu z prezydentem Janeckim wizytę u marszałka województwa śląskiego Śmigielskiego, kiedy poprosił mnie prezydent o to, że potrzeba jeszcze kilkudziesięciu milionów złotych. Wtedy była mowa o 30, 50, bo nie było jeszcze przetargu, nie wiedzieliśmy, jaki rząd wielkości, był tylko kosztorys inwestorski. Jechaliśmy, rozmawialiśmy, no i wtedy udało się marszałka przekonać, żeby w budżecie województwa śląskiego zabezpieczyć te pieniądze. Dziś w części one zostają wydane na ten odcinek, w małej części, w drugiej części, czyli w tym drugim etapie, no to już będą dość duże kwoty, ponad czy około 20 milionów złotych. Mam nadzieję, że to wszystko wpłynie na to, że mieszkańcom będzie się jeździło w naszym regionie lepiej, wygodniej i sprawniej i bezpieczniej, bo to jest ważne. No dzisiaj w trakcie otwarcia również miał taki miły element udział. Rondo zbudowane właśnie między pierwszym a drugim etapem głównej południowej nazwano imieniem Włodzimierza Ostaszewskiego, dyrektora budowniczego jastrzębskich kopalń. To bardzo wymierny i symboliczny gest dla wszystkich również mieszkańców. Moi drodzy, to tu w tym miejscu kończy się odcinek pierwszy drogi głównej południowej. Tam dalej, jak widzicie, rozpoczęta jest budowa drugiego odcinka drogi głównej południowej. Mam nadzieję, tak jak mówiłem wcześniej, że spotkamy się <clears throat> tu za rok, kiedy ta część głównej południowej zostanie otwarta. Pora kończyć. Mam nadzieję, że za kilka dni będziemy mieli przyjemność znowu się spotkać.